Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj sprintem zrobimy, żeby telefon wystarczył. 31 dzień października. Modlimy się za pewnych mężczyzn, którzy się tutaj razem z nami w klasztorze naszym spotkali. Mężczyźni, słuchajcie, Franciszkanie Koszarawa Bystra, co czwartek, godzina 19. Dobrze mówię? Godzina 19, okolice Jeleśnia, Korbielów, Lachowice, Sucha Beskidzka, Beskidzka, co jeszcze, Koszarawa, Przyborów, Żywiec, Bielsko. Czwartek, godzina 19, za tydzień też, do Franciszkanów, do Koszarawy Bystrej. Więc modlimy się dzisiaj może w tej intencji, oczywiście w intencji księdza Piotra Pawlukiewicza. Czy słychać w ogóle? Chyba słychać, bo widzę, że nikt nie napisał, że nie słychać, że ruszam ustami, a nie słychać. To lecimy z koronką w waszych intencjach. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo